Marysia i Zosia uwielbiają lato. Jest ciepło, dni są bardzo długie i można bawić się w wodzie. Dzieci, pakujcie się, jedziemy nad morze, zakomunikował tata. Marysia bardzo się ucieszyła. Zosia jeszcze nigdy nad morzem nie była. Zosiu, nad morzem jest super, przekonywała siostrę Marysia. Następnego dnia dziewczyny podziwiały na plaży bezkresną toń. Czeka nas mnóstwo zabawy, stwierdziła Marysia. Po rozłożeniu parawanu i namiotu dziewczyny zabrały się za zabawę w piasku. Zosia wraz z tatą wyrzeźbiła fokę. Chodź, Zosiu, poszukamy muszelek i kamieni, żeby ozdobić nasze dzieło, poprosił tata. Z kamieni zrobimy oczy, a muszelkami przyozdobimy ogon i płetwy. Marysia zbudowała ogromny zamek. To będzie zamek księżniczki Marysi, oznajmiła. Musimy zbudować jeszcze fosę i most, zaproponowała mama. A czy możemy zbudować most z patyczków? Zapytała Marysia. Wspaniały pomysł, Marysiu. Ale mi gorąco, poskarżyła się Marysia. Czy możemy iść popływać? Pewnie, odpowiedział tata. Tylko poczekajcie na mnie. Bez opieki dzieci nie mogą przebywać w wodzie. W morzu Zosia skakała nad falami, a Marysia nurkowała, wyławiając muszelki. Tato, patrz, ryba! Zawołała podekscytowana. To mała flądra, stwierdził tata. Pewnie się zgubiła i szuka swojej mamy. Brrr, ale zimno, trzęsie się Marysia. Żeby się rozgrzać, wykopmy ogromny dół, zaproponowała mama. Siostry wraz z rodzicami zabrali się do pracy. I co teraz? Zapytała Zosia. Wskakujcie do dołu, a my z tatą was zakopiemy, odpowiedziała mama. Nie mogę się wydostać, śmieje się Marysia. Słońce zaczęło zachodzić, a na plaży zrobiło się ciemno. Marysiu, Zosiu, wołali rodzice, jedziemy do domu. Dziewczynkom zrobiło się smutno. Bardzo im się podobało na plaży. Do widzenia może, przyjedziemy za rok, zawołała Marysia.